Witam serdecznie, Aleksander się kłania. Słuchajcie, jakiś czas temu, całkiem niedawno wyszedł, gruchnęła wiadomość o powstających grupach, o, mm, że ludzie się jednoczą, że powstają grupy, że będą patrolować las i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście już znawcy tematu się gdzieś tam uruchomili, łącznie z aktywistami. No ale jak to się mówi, jest wycie, znakomicie, czyli że inicjatywa słuszna. Oczywiście już było mówione, były domysły, że to sami kibole, że to sami łajdacy, że zaraz będą łapać ludzi i będą zakopywać ich gdzieś tam w lesie i tak dalej, i tak dalej. Odnieśli się do tego również wysoko postawieni generałowi, między innymi właśnie na Wirtualnej Polsce generał Polko. Ja się do tego tematu, tego artykułu jakoś tam nie odniosłem, bo sobie tak sobie myślałem, a kurczę, poczekaj, poczekaj, może coś ciekawego wyjdzie, może, może chłopacy, że panowie, nie chłopacy, chłopaki to w burdelu są, prawda? E, może mm, e, panowie coś powiedzą, coś odsłonią się, zaprezentują e, tą całą swoją działalność i faktycznie tak się stało, ale na razie to zacznijmy od, zacznijmy właśnie od obaw, od tego wszystkiego, co powiedział generał Polko. Przypomnę artykuł z Wirtualnej Polski, jeśli pozwolicie. Tak jest, właśnie tu artykuł Wirtualnej Polski z pierwszego bieżącego miesiąca, czyli tydzień temu, o dziewiętnastej szesnaście. Nazwali się ochroną pogranicza i patrolują lasy. Generał Polko ostrzega, państwo nie może oddawać pola. No i jak pan, pan generał właśnie wspomniał, nie mogą amatorzy czy jakieś tam kibice przejmować, przepraszam, mi tu moja kłocica łazi. E, nie mogą, tak jest, dobrze, jedziemy dalej. Nie mogą, ama-, nie mogą amatorzy czy tam jacyś kibice przejmować zadań służb państwowych, ostrzega generał Roman Polko, były dowódca jednostki GROM. To po doniesieniach, że okolice polsko-białoruskiej granicy patroluje grupa mieszkańców, naz-, naz-, nazwali siebie Inicjatywa Ochrony Mieszkańców Pogranicza. Tak naprawdę z tego, co się orientuję, to powstały dwie takie grupy, ale bardzo, bardzo ciekawy, słuchajcie, wywiad, bardzo ciekawy wywiad właśnie generała Polko, do którego właśnie dzisiaj chciałbym się odnieść, bo summa summarum skieruję Was również, powiem coś o materiale, który ukazał się właśnie na jednym z portali.
I link do niego będzie, także no, będzie fajne odniesienie do obaw pana właśnie generała i innych ludzi, a z tym, co, co jest faktycznie obecnie, co się dzieje. A więc tak, jak wspomniałem, no, pan generał nazwał ich amatorami, czy być może jakiś kibice, no tu gdzieś zasugerował się tym, co mówili różni ludzie, kto teraz pójdzie na granicę i kto będzie tych ludzi tam wyłapywał w lesie. No ale cóż, no zapoznam was z tym, Straż Graniczna ani policja nie chcą komentować ich działalności i do tej pory nie chcą komentować. Ludzie ci, z tego co wiem, robią to wszystko legalnie. Poza tym, no cóż, każda obecność ludzi, normalnych ludzi, którzy tam mieszkają, po pierwsze nie można im tego zabronić, a po drugie również no, powoduje to, że ten proceder odnośnie pomagania w nielegalnym przekroczeniu granicy też nie jest taki prosty. Więc policja też, z tego co wiem, czy też Straż Graniczna pozytywnie wypowiadają się o tej właśnie inicjatywie. Nie wiadomo, ilu ich jest. Ogłosili w mediach społecznościowych, że przy granicy z Białorusią rozpoczęli patrole. Organizacja określająca się, jak tam wspomniałem, no tutaj jest oczywiście napisane, grupa muskularnych mężczyzn zaczęła od zrobienia sobie zdjęcia na przystanku autobusowym w Czerlonce, to jest napisane, tym samym, gdzie niegdyś sfotografowano, sfotografowano migrantów. Każdy zna to zdjęcie, prawda? To na pewno, na pewno znacie, zresztą widzieliście to tutaj na początku. Tam jest właśnie to zdjęcie już chłopaków, a nie inżynierów, lekarzy i naukowców, którzy tam siedzą i czekają na podjęcie nowej pracy, zwanym bezrobocie i zasiłki w Polsce. Tak jest, więc grupa muskularnych mężczyzn zaczęła od zrobienia sobie zdjęcia. Przynajmniej wiadomo, że zdrowi są. Brawo chłopaki, dbacie o tężyznę fizyczną. Jest super. Mm, tak. No właśnie, sołtys ten miejscowości skarżyła się właśnie o, o, o brak bezpieczeństwa. Teraz z tego co się orientuję, już się to zmieniło. Jak mówi pan generał, że jest to bardzo niepokojący sygnał, który, który może świadczyć, że służby sobie nie radzą z powstrzymaniem fal migracji. No nie radzą sobie, nie radzą. No to, to, to jest ewidentne, panie generale. Ostrzegam przed tym, aby oddawać pole do działania amatorskim organizacjom. Ochrona granicy to zadanie służby granicznej, musi to tak być zorganizowane, aby nie było do, aby nie było powodu do brania spraw we własne ręce. Właśnie tak skomentował to generał Polko. Ja tu się zgadzam, tak powinno być to zorganizowane, ale niestety Nie jest do tej pory. Jak mówi pan generał, nie mogą amatorzy czy jakieś kibice przejmować zadań służb państwowych. Przecież ci ludzie nie mają żadnych uprawnień. Stanie się komuś krzywda i będzie wówczas afera, kto pozwolił, kto tolerował, tolerował, przepraszam, nawet jeśli oni deklarują, że nie będą stosować przemocy, to i tak ich wciągnie wir walki i protestu. No panie generale, ja się tutaj nie zgadzam z panem przede wszystkim. Zacznijmy od tego, że nie mają żadnych uprawnień. No właśnie mają uprawnienia, szczerze mówiąc mają uprawnienie, tak szczerze mają jedno uprawnienie, które uprawnia ich do, do wszystkiego. Bronić swojego domu. Bronić swojego domu, a przede wszystkim z tego co ja się orientuję, kupa ludzi jest właśnie, którzy robią właśnie te spacery, którzy patrolują tą granicę, są mieszkańcy właśnie tych domostw, tych, tych okolic, właśnie którzy znają te lasy, puszcze jak własną kieszeń, znają ją. Znają i mają prawo bronić siebie, swojej rodziny, dbać o własne bezpieczeństwo. Mają prawo czy nie? Ja uważam, że mają. Jeżeli ktoś wchodzi do mojego domu, ja widzę jakichś inżynierów, ludzi o ciemnej karnacji, obcych w ogóle ludzi, to już nie patrząc na karnację, obcych ludzi, którzy się wałęsają, chodzą, zaglądają nie tam, gdzie trzeba. Ja mieszkam gdzieś, a są domy położone w tej puszczy, gdzieś tam, gdzie jest po ileś tam kilka, kilkanaście kilometrów do właśnie najbliższego miasta, no bo tak to właśnie wygląda, panie generale, pan doskonale o tym wie, to ja mam prawo bać się o własne bezpieczeństwo, jeżeli widzę, że coś jest nie tak, prawda? No nie wiem, kochani, może wy się ze mną nie zgadzacie, w każdym razie ja mam takie zdanie na ten temat i tutaj absolutnie się z panem generałem nie zgadzam w tej kwestii, więc mają prawo bronić swojego domu. Koniec, kropka. A to, że ktoś mówi, że oni będą przemocy, człowiek, który mieszka sobie normalnie, spokojnie, jak biały człowiek, normalnie u siebie w domu i ktoś mu się tam chadza koło chałupy, to nie znaczy, że on od razu będzie ich zakopywał w lesie, albo że nagle jest jakimś kibolem, albo coś. Może być zwykły Andrzejewski, Kowalski czy Siergiej na przykład, który gdzieś tam mieszka i chce po prostu spokoju, chce zadbać o bezpieczeństwo swojej rodziny, swoich dzieci, małżonki i tak dalej, i tak dalej. Czy małżonka, bo w tych grupach są też kobiety. Kibolki, panie generale? Kibolki? E, tu jak widzicie zdjęcia, no naprawdę, naprawdę uzbrojeni popachy z pałami i ze wszystkim, no faktycznie. Na Facebooku opisano tak, opisują siebie tak dla szczelnej granicy, nie dla aktywistów i nielegalnych imigrantów. Pierwsze relacje o patrolach obywatelskich przy granicy pochodzą ze strony Narodowa Hajnówka. Jest to inicjatywa samych mieszkańców. My jesteśmy stąd. Postanowiliśmy trzymać się z daleka od polityki. Nie jest to akcja narodowców. Wśród uczestników jest na przykład osoba o poglądach lewicowych. No i tak to właśnie mniej więcej wygląda. To możemy znaleźć w artykule. Łącznie, jak widzicie, z załączoną fotografią.
Zresztą sami panowie mówią wprost, że jest to inicjatywa samych mieszkańców. My jesteśmy stąd, postanowiliśmy trzymać się z daleka od polityki. No politycy zawodzą. Nie jest to akcja narodowców. Wśród uczestników jest na przykład, jak wam powiedziałem, to warto podkreślać na każdym kroku. Przed czym kogo chronią, przed czym chronią i kogo. Po zabójstwie polskiego żołnierza nastroje się zmieniły. Mieszkańcy obawiają się o bezpieczeństwo, ponieważ nie widzą, kogo spotyka, ponieważ nie wiedzą, kogo spotkają w lesie. Czy spokojnego migranta, czy bandytę. I fajne słowa. Nie wiemy, kto to przechodzi. No nie wiemy. Wiemy, że robią to nielegalnie, a to według mojej oceny to już sprawia, że to jest po prostu człowiek, którego trzeba się obawiać. Przekracza nielegalnie granicę, już popełnia przestępstwo. Pierwsze kroki ma na, na terenie naszego kraju, już jest przestępcą. Proste. To jest budowa, proste jak budowa cepa. Ehm, tak jest. Oczywiście lokalnie już ludzie nie mają akceptacji do działań przyjezdnych właśnie aktywistów i właśnie ci obcokrajowcy czekają na nich na właśnie typu przystankach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, tak. No jest oczywiście, będę miał tutaj wam przedstawię, będziecie mogli sobie poczytać ten, poczytać sobie ten, ten artykuł, link zamieszczę. Myślę, że myślę, że warto, bo no cóż, no i bardzo bym was prosił właśnie o zdanie do tego właśnie, co powiedział pan, co mówi pan generał, a co jest w rzeczywistości. Oj, przepraszam, muszę odebrać. Dzisiaj znajdziecie również właśnie link do tej strony Rebel dwadzieścia cztery. Jak widzicie, poważny, poważny portal, dziewięćdziesiąt dwa tysiące obserwujących, jest to właśnie portal Jowity i na tym właśnie portalu znajdziecie coś bardzo, ale to bardzo ciekawego. Tutaj oczywiście moment spaceru, jak widzicie, grupę akurat ludzi. Bardzo ciekawa rozmowa o osobach y, powiedzmy innej religii, które <laughs> mieszkają, również muzułmanie, którzy mieszkają na terenie naszego kraju od lat i nie ma z tym problemu, sami też nie popierają, nie popierają tego, co się dzieje. Bardzo fajna rozmowa, ponieważ człowiek, którego tutaj widzicie, ten młody, fantastyczny człowiek i właśnie Jowity, o którym, o której wspominałem. Świetna rozmowa, poruszają różne tematy. Kolega tam akurat mówi, co się tam dzieje, co robią, co znajdują w lesie i tak dalej. Posłuchajmy zresztą kawałek rozmowy, może was to zainteresuje jeszcze bardziej do tego, co chcę wam pokazać, co chcę wam pokazać, albo raczej, no, no, żeby was zachęcić do otwarcia właśnie tego linku, który, jak powiedziałem, będzie w opisie. Będziecie mogli sobie zobaczyć całość tego, tej trzydziestopięciominutowej rozmowy.
Kultu, bo o cerkwiach coś rozmawialiśmy, dlatego tak. E, miejsca swojego kultu są kulturowo tak jakby Tacy sami, tak? Ale nie popierają tego napływu tutaj, mimo...
Tak, tak, no, no, no. Dokładnie.
Tak, nie, tak.
Tatarzy, tak? Tatarzy, którzy od, od zawsze, już historia pokazała, że oni zawsze byli za Polakami, e, zawsze stawali za ojczyznę, a no, nie popierają ich, tak? Nie popierają tego, co tutaj się dzieje.
I tak jeszcze z takich informacji... Yy, mhm, mów, mów,
No ja jeszcze to, przepraszam, się wtrącę, no dodam jakby w kwestii tej e, kobiet i dzieci. No ja odkąd jest ta cała sytuacja tutaj, e, kręcę się jakby po, i po lasach, i po okolicy. Spotkałem wielu nielegalnych imigrantów i nigdy nie spotkałem kobiety, nigdy nie spotkałem dziecka. Zawsze tu by, byli faceci, niezmęczeni, rośli mężczyźni, którzy nawet nie wyglądali na zmęczonych, spragnionych.
Rośli mężczyźni.
No wiadomo, gdzieś tam,
I też tutaj słyszałam opinię, że nie wyglądali na biednych.
no też nie wyglądali na biednych. No nie, <laughs> no tak powiem.
Nie będę wam już tutaj spoilerował, jak to się mówi, <laughs> jak mówią moje dziewczyny, spoilerował tej całej opowieści. Bardzo fajna wypowiedź przedstawiająca wszystko to, co robi ta grupa, w jaki sposób, jeżeli zatrzyma takie osoby, co robią i tak dalej, i tak dalej. Ale chcę wam jeszcze na chwilkę coś pokazać. Spójrzcie głównie to, co znajdują właśnie w lesie, między innymi po spotkaniach imigrantów z ludźmi. Okazuje się z aktywiszczami. Aktywiszcza po prostu przywożą ciuchy. Ci ludzie się przebierają gdzieś tam z jakichś ciuchów. I to wszystko, ten cały syf, ten cały burdel zostaje w puszczy, a chłopaki przy okazji to wszystko sprzątają. To wam tak na koniec jeszcze. Chciałbym, żebyście po prostu to zobaczyli, bo warto o tym mówić, warto też znać drugą stronę tego wszystkiego, a nie tych ludzi, którzy są tam w lesie, patrzeć na nich tylko jako narodowców, kiboli i tak dalej, i tak dalej. Zresztą co w tym złego? Jak ktoś jest kibicem, to jest coś złego, że ktoś jest narodowcem, to jest coś złego. W naszym kraju pokazuje się to jak, jak tych ludzi jako przestępców. A wy sami kibicujecie jakiejś drużynie? Jest, uważacie się, że jesteście narodowo, narodowo, narodowcami? Uważacie? Tak czy nie? Czy macie gdzieś swoją polskość? No bo wiecie, to jest wszystko o takich zagadnieniach warto by było też porozmawiać, prawda? Co one tak naprawdę znaczą. Tutaj jest pokazane takie właśnie jedno miejsce. O.
Rękawiczki. Jeżeli to po aktywistach, a będziecie na pewno oglądać ten materiał, to po prostu przynajmniej sprzątajcie po sobie, bo zaśmiecacie puszczę.
Tutaj, kochani, jeszcze bardzo ciekawy moment.
Proszę bardzo.
Zrobiliśmy małą przerwę, mieliśmy okazję też tutaj rozmawiać. Nie jest łatwo zrobić dla Was taki wywiad i przekazać Wam wszystko, co byśmy chcieli. Dlatego, że to wszystko wiąże się później z tym, że na takich ludzi, którzy uczestniczą w różnych takich oddolnych akcjach, inicjatywach.
Czekaj, przerwę ci, bo znowu znaleźliśmy miejsce, tak?
Mhm. No dobra, to idę z kamerą.
No śmiało.
No, a co znaleźliście?
To są już ubrania jakby po... Po rzeczach.
No i tak to wygląda, że to jest właśnie takie kolejne miejsce, gdzie, gdzie są po prostu pozostawione tutaj e, ubrania, obuwie. I tak, bielizna. I tak to właśnie, <clears throat> jakieś kubki śmieci i tak to właśnie wygląda.
Już dalej myślę, że starczy. I to jest właśnie w konfrontacji do tego wszystkiego bardzo ciekawy. W ogóle linka do właśnie portalu Jowity, do Rebel dwadzieścia cztery będziecie mieli w opisie pod filmem. Zachęcam serdecznie do oglądania, subskrybowania, wspierania przede wszystkim działalności. Ja Jowicie bardzo chciałbym podziękować za to, że wybrała się tam grupie, która, z którą tam była. Życzę wszystkiego dobrego. Fajnie, że, fajnie, że pozwoliliście Jowicie przedstawić to wszystko. No bo czas zakończyć to całe gadanie na was, na ludzi, którzy wspierają, który, którzy inicjują takie inicjatywy. Jest to po prostu dziadostwo. A, no i prosiłbym was, nie zniechęcajcie się. Jeżeli jest wycie aktywistów, to jest, jak to ktoś kiedyś powiedział, jest wycie, znakomicie. Znaczy, że robicie dobrą robotę. Ja osobiście trzymam za was kciuki i powiem szczerze, że chętnie bym się tam wybrał do was i z wami pochodził. Jeżeli jest taka możliwość, to bardzo bym prosił o informację. Z przyjemnością bym też to jakoś zrelacjonował, pomógł swoją skromną osobą. Może miałbym również coś ciekawego do powiedzenia, do zaproponowania. dwadzieścia sześć lat w mundurze. Powiem wam szczerze, to coś tam w głowie mądrego chyba jest. <laughs> Także trzymam za was kciuki, panowie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się tam. Wiem, że to nie jest jedna grupa, że jest kilka takich grup, z tego co się już zdążyłem zorientować. Za was wszystkich naprawdę, naprawdę trzymam kciuki. Świetnie, Jowita, dobra robota. Mam nadzieję, że jak już się gdzieś tu pojawisz w moich stronach, to sobie porozmawiamy na ten temat, bo na pewno masz bardzo dużo rzeczy do opowiad- do opowiadania. Wy, kochani, wspierajcie właśnie Jowitę. Nie jest to proste finansować sobie takie podróże, jeździć gdzieś tam i robić dla was tak relacje. A Jowita jest akurat bardzo aktywna, dlatego bardzo, bardzo serdecznie was zapraszam do, jak wspomniałem, obserwowania jej kanału oraz do wspierania jej działalności, bo myślę, że to jest z korzyścią dla, dla nas wszystkich i dla Przede wszystkim dla nas, żebyśmy wiedzieli, żebyśmy mieli te niezależne informacje, a nie karmili się tego, tym wszystkim, co płynie z, jak to się mówi, z głównego ścieku, prawda? Także tyle, kochani, no. Cóż mógłbym jeszcze dodać? Myślmy, po prostu myślmy. Miejmy swoje myślenie, nie dajmy się programować, nie ufajmy ślepo wszystko to, co widzimy w telewizji, bo to nie się nijak to ma, jak widzicie, mówi się, że to kibole, że to, że tamto, a nawet jak się tak mówi, to i tak jest wsparcie społeczne. Obejrzyjcie sobie właśnie ten wywiad na Rebel dwadzieścia cztery, tą relację, bo tam jest wszystko, kim są, co robią, jak robią, jakie jest wsparcie społeczne, co mówią ludzie, co można znaleźć w lesie, co się robi z tymi ludźmi, którzy zostają tam zatrzymani i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko tam jest. Dlatego link w komentarzu. Tyle. Na dzisiaj to koniec. Tyle Wam chciałem pokazać. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Dziękuję za te wsparcie, za te fajne komentarze. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, kliknij subskrybuj, to nic nie kosztuje. Powielajcie te treści, zostaw kropkę taktyczną, komentarz taktyczny, niech ten, niech ten materiał się niesie. No cóż, tyle. Życzę Wam wszystkim wszystkiego dobrego. Nie bądźmy bierni. Rozmawiajmy o trudnych tematach. Presja ma sens. Bądźmy świadomymi ludźmi i patrzmy na to, co się dzieje dookoła. Bierność to jest najgorsza. Najgorsze to, co możemy zrobić. Już sama rozmowa, poruszanie tych tematów na ulicach, to już jest coś. W każdym razie ja tak uważam, to jest moje prywatne, skromne zdanie. Możecie się ze mną zgadzać lub też nie. Pozdrawiam. Życzę miłego wieczoru i do usłyszenia. Cześć.